Siemaneczko, jestem Młody i witam was w kolejnym przeglądzie aktualizacji, aktualizacji Underground, tej najnowszej oczywiście. I postaram się powiedzieć też e, kilka słów o aktualizacjach, które były poprzednio, tych dwóch, a których filmów niestety nie zrobiłem. A nagrywając ten przegląd e, udało mi się kilka tych nowości odkryć. No to postaram się właśnie o nich opowiedzieć, może nie do końca pokazać, no a zobaczymy, jak wyjdzie. Także zapraszam was do oglądania. Jak wiecie, aktualizacja Underground wprowadza nam do gry nic innego jak jaskinie, The Cave. Do jaskini tych możemy wejść, rozbijając taki inny kamień, znajdując, oczywiście musimy znaleźć sobie najpierw ten kamień i to wejście. Kamień niszczymy kilofem, po czym możemy spuścić się tam po linie na dół i możemy już buszować w naszych jaskiniach. No, przed tym yy, należy na, najpierw zaopatrzyć się dobrze w różne rodzaje światła, no pochodnie, czy tam ten hełm z lampą, czy też można stworzyć sobie właśnie w tej aktualizacji nowy typ lampy, ale musimy najpierw uzyskać, że tak powiem, takie jakby kwiaty świecące znajdujące się właśnie w jaskiniach. Już na samym początku, przed wejściem do jaskini, możecie zaobserwować nowe bestyjki, można to nazwać, dodane w tej aktualizacji. Gdy już odkryjemy ten kamień przykrywający nam wejście do jaskini, zawsze, gdy nadejdzie zmrok, wylecą z nas z tego wejścia nietoperze. Można powiedzieć, no, myślę, że to są nietoperze. Bynajmniej wyglądają jak nietoperze. Zawsze ich kilka tam wyleci. No są, są one do nas agresywnie nastawione, jak i do innych różnych stworzeń. Jak możecie zobaczyć, w jaskini jest ciemno jak nie powiem gdzie. Także światło jest naszym nieodzownym elementem, w tym, no, no można nazwać to nowej, nowej lokalizacji. W Don't Starve po prostu na naszym świecie. Także bez światła się nie obejdziemy. No i co możemy spotkać? W jaskini możemy spotkać właśnie świecące, te, no ja to nazywałem świecące kwiatki, nie będę mówił, jak one się nazywają prawidłowo. Po prostu świecące kwiatki z taką jakby świecącą perłą, z której, jak już powiedziałem, możemy stworzyć sobie nowy typ lampy. W jaskini znajdują się także drzewa, tak jakby nazwać to jaskiniowe, z których oczywiście wypadają nam, no, wypada nam drewno, a także muchomory, czy tam grzyby. W jaskiniach także możemy znaleźć skały. Żadnej nie rozłupałem jeszcze, <laughs> przyznam się, ale na pewno wypadają z niej z kamienie i może coś jeszcze. Prócz właśnie tych takich podstawowych elementów możemy także jeszcze patyki oczywiście i trawkę też można spotkać. A oprócz tego oczywiście dodane zostały nowe bestie. Oprócz wspomnianych nietoperzy możemy także spotkać pająki. Są ich dwa rodzaje. Pancernik, pająk, który po uderzeniu chowa się jakby w swój taki pancerz. No i on gdy wyjdzie, wtedy możemy go ciachnąć. W pancerzu nie bardzo się aż redukuje jego pancerz siedemdziesiąt pięć procent obrażeń, także nie warto go lać. I także pa pająk, który pluje. On właśnie nie jak są te pająki wojownicze na powierzchni, tak ten on nie skacze, tylko pluje, chodzi za nami i pluje, także jest dystansowcem. No ciężki do ciężki przeciwnik. W jaskiniach możemy spotkać także Ślimaki. Są ich dwa rodzaje. Jedne mają taką szpiczastą jakby skorupę, drugie okrągłą. Ze ślimaków wypada jakiś taki śluz, jakaś spękana skorupa, nie wiadomo jeszcze do czego to jest, nie ma zastosowania, a także jest szansa na to, że z jednego z tego ze szpiczastą skorupą może wypaść nam hełm obronny, że tak powiem kask, który jest lepszy niż hełm futbolowy. Z tego drugiego rodzaju ślimaka może wypaść nam zbroja, po prostu zbroja, w której możemy się schować. Gdy będziemy atakowani, możemy się schować i nie będziemy dostawali obrażeń. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent obrażeń jest redukowanych. W jaskini możemy spotkać także takiego nowego stworka neutralnego i największego na razie z bestii znajdujących się w jaskiniach. Jest to wielki, olbrzymi królik. Tak, królik. <laughs> Nie wiem skąd pomysł, że w jaskiniach są króliki, bycze króliki, no ale są. Oczywiście są to białe króliczki, takie olbrzymie. Gdy za blisko do nich podejdziemy i będziemy mieli w ekwipunku mięso, to one się na nas wtedy rzucą. Możemy także oswoić za pomocą marchewki, a po zabiciu ich wypadają nam z nich dwie marchewki, jedno mięsko. Jest szansa na wypadnięcie ich futerka, z którego możemy stworzyć nowy, nowy śpiwór. Nie, nie ma on jakichś większych właściwości niż ten zwykły śpiwór, tylko tyle, że możemy go użyć trzy razy. Z aktualizacji jaskiniowej to by było na tyle. Powiedziałem wam, co występuje w jaskiniach, co się w nich znajduje, jakie roślinki, jakie stwory i bestie. I to z tej aktualizacji właśnie wszystko. Mam nadzieję, że zawarłem w tym filmiku wszystko. A na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć o tych nowościach z poprzednich aktualizacji, o których nie mówiłem i o których filmów nie przedstawiałem. Jedną z tych nowości jest właśnie taki jakby ten nowy biom, gdzie Bishop nie występuje tylko przy portalu do trybu przygody, a także, ale występuje on z tymi koniami, obrońcami elementów porzucanych po mapie do teleportu na nowy świat. Drugą to jest to, że jak zauważyliście, udało mi się utworzyć nowy, nową zbroję, tą z marmuru. Jest ona bardzo mocna, bardzo twarda, wytrzymalsza, ale też spowalnia nas, bardzo nas spowalnia, przez co o ucieczce przed jakimiś tam potworami no nie ma mowy. Udało mi się także znaleźć świnkę wojowniczkę, jedną, no niestety tylko jedną, jeden totem i jedna świnia. Ten cały totem, jak widzicie, był osłonięty przez berriesy, niestety trzasnął w nie piorun i wszystko poszło z dymem. Także to tyle, co udało mi się odkryć i mam nadzieję, że poradnik jak zwykle wam się przyda, że się podobał. Oczywiście komentujcie, oceniajcie, jeśli tak było i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, cześć!